Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry, drodzy słuchacze.
Kontynuując temat diet, zadaliśmy takie pytanie wam ostatnio pod odcinkiem. O jakich dietach chcielibyście usłyszeć?
I o dziwo nikt nie chciał słyszeć o nowej diecie bananowej.
E, tak, tak.
Pozdro dla kumatych.
Natomiast to, co mnie pozytywnie zaskoczyło, to jest taka odpowiedź, mianowicie, że trochę, trochę chrzanić, trochę chrzanić diety, jak się odżywiać prawidłowo, jak się odżywiać w sporcie i, i, i jak się odżywiać zdrowo.
Nie za bardzo interesują was diety. Czyli nie diety, tylko rezultaty.
To was interesuje.
W sumie nie jest to zaskakujące, że nie chcemy się skupiać na tych nauce całej, tak, tylko na konkretnych efektach.
Tak? Na opakowaniach. Mhm.
Ma coś zrobić.
Dlatego właśnie dzisiaj będzie odcinek o diecie. <laughs>
No tak, ale często przewija się takie pytanie, okej, dobra, białka, tłuszcze, węglowodany, kalorie, il więcej jesz, będziesz grubszy, mniej jesz, będziesz chudszy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ale Marcin, konkretnie, odpowiedz mi na pytanie, tak ludzie, wiesz, atakują na treningach.
Właśnie.
Co mam wybrać? A jak ja nie mam czasu, to może te pudełka.
Mhm. Otóż to, no właśnie, bo dbanie o dietę jest trudne, szczególnie w środowisku, w którym zewsząd atakują nas śmieci, rzeczy przetworzone i tak dalej.
No tak, ale to wszystkie rzeczy warte walki są trudne ostatecznie.
Stąd też, stąd też naturalnym podejściem części osób jest to, żeby zwrócić się w kierunku diet pudełkowych, bo to jest proste. Płacisz oczywiście jak za zboże, ale obietnicą jest to, że te posiłki są dobrze zbilansowane, przygotowane pod ciebie, z odpowiednią ilością kalorii i tak dalej.
Czy mówiąc wprost, jak się bawiłeś kiedyś w parku pod blokiem na trzepaku i długo wisiałeś na nim, już tak naprawdę bardzo długo, to co się stanie, jak tak wisisz, wisisz, wisisz? W końcu?
Ale w sensie co, jak wisisz?
No w końcu zlecisz z tego trzepaka, już nie masz siły. I tak samo tu nie masz siły gotować i zlecasz.
Albo nie masz czasu, nie?
Wybaczcie ten nieśmieszny żart.
Bo, bo, bo to znowu, bo, bo znowu druga rzecz, ankieta nasza.
Albo nie masz czasu.
Nie mamy czasu na trening, jak wygospodarować czas, jestem zabiegany, zabiegana, to jest, to jest problem i to może być też problem w, w kontekście diety.
No tak, ale to też czasami jest dobra wymówka. Nie mam czasu, to Snickers.
Tak. Tak, ale gotowanie faktycznie zajmuje czas.
Ciach.
To możesz wyjść na trening i zrobić go w piętnaście trzydzieści minut, zależy od tego, ile masz czasu, ale żeby przygotować sobie posiłki na cały dzień, takie naprawdę wartościowe, dobre, policzone, no to to już jest konkretna inwestycja czasowa.
Oczywiście, otóż to. No umówmy się, z godzina dwie stania przy garach.
Tak, tak, tak. I to jest dużo więcej niż trening, stąd też diety pudełkowe, z których my korzystaliśmy. Ja prawie longiem przez rok z kilku różnych testowałem sobie.
Ja korzystałem, wydaje mi się, że około trzy lata i przetestowałem pięć firm. Z niektórymi nawet miałem dłuższą bądź krótszą współpracę.
Mhm.
Serdecznie pozdrawiam.
Więc myślę, że jestem w stanie wyciągnąć parę wniosków. Nie tak, że wiesz, płacili, jadłem i mówiłem, że jest pyszne, tylko sam też z nich korzystałem, więc, więc wiesz, staram się być fair wobec ludzi, z którymi rozmawiam, klientów podopiecznych.
Nie? <laughs> O.
Jak ktoś pyta o konkretną, rzetelną opinię, no to dzielę się swoimi spostrzeżeniami.
Tak. Mhm.
Widzę w tym dużo plusów, widzę równocześnie w tym dużo minusów, pułapek, zagrożeń, więc dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym.
Mhm.
Nie odpowiemy ci, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, dokładnie, że powinieneś wziąć tysiąc osiemset kalorii i jeść keto, czy wybrać dietę badanową, ale wiesz, jeżeli twoją dietą pudełkową do tej pory było zamawianie pizzy w pudełku, to może takie zamawianie jedzenia coś pomoże.
Mhm. Albo burgerów w pudełku. No właśnie. Czyli jeżeli zastanawiacie się nad inwestycją, bo dieta pudełkowa to jest inwestycja, tam trzeba położyć na stole konkretne pieniądze, żeby dostać konkretne efekty, no to dzisiaj postaramy wam się odpowiedzieć na pytanie, czy to jest w ogóle inwestycja dla was, czy warto się nad tym zastanawiać, czy warto testować, jeżeli tak, to w jaki sposób i co. Zapraszamy.
Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, mamy małe ogłoszenie. Jeżeli potrzebujesz indywidualnej opieki trenerskiej dostosowanej do twojego stylu życia, czasu, pracy i możliwości, to
Wejdź na smartworkout kropka pl ukośnik sklep i zobacz, jak możemy ci pomóc. Zacznijmy od może doświadczeń. Mówiłeś, że byłeś na diecie pudełkowej jakiś czas i jakie są ogólne takie twoje przemyślenia, zanim zejdziemy do szczegółów, jak się, jak się tam w ogóle posługiwać?
jak w ogóle zacząć? Jak, od czego się u mnie zaczęło? U, u mnie?
Od przelewu.
Właśnie nie.
Nie?
Wszystko zaczyna się w głowie. Tak samo jak marzysz o Ferrari, to nie zaczynasz od przelewu, tylko zaczynasz od tego, że jesteś małym chłopcem, masz te autka Bburago, jeździsz czerwonym, czarnym i wiesz, wyobrażasz to sobie.
Aha.
Wszystko zaczyna się od emocji, wszystko zaczyna się od głowy i tam sobie wyobrażamy. Ja tak samo obserwowałem sportowców.
Mhm.
Była wtedy taka moda, to było jakieś siedem osiem lat temu, moda na to, że cateringi współpracowały, te co pierwsze powstawały, współpracowały ze sportowcami.
Mhm.
Z tymi, z których obserwowałem, z tych dziedzin sportu, prawdopodobnie wszyscy inni też korzystali z takich cateringów i chwalili się, wiesz, w mediach społecznościowych, które wtedy raczkowały, zaczynały, że ta influencerzy.
Mhm. Mm. Influencerzy. Czyli zaczęło się od influencera.
Zaczęło się od tego, że wiesz, to była kolejna z wymówek. Myślę sobie, okej, oni już tu mają dietę, mają to ogarnięte, nie muszą łazić do sklepu, nie muszą myśleć, gotować, robić, szukać. A wcześniej tak było, że chodziłeś, no, musiałeś zrobić dużo zakupów, przygotować, poświęcić czas. Nie miałem na to tyle kasy, więc moją taktyką było gotowanie na trzy dni.
Mhm.
Gotowałem sobie w niedzielę i robiłem do pudełek, więc sobie też robiłem dietę pudełkową. Pudełko pakowałem próżniowo, mam taką specjalną pompkę do pakowania próżniowego jedzenia na poniedziałek, wtorek, środę.
Mhm, mhm, mhm.
W środę znowu gotowałem, na tam środę wieczorem, czwartek, piątek, no i weekend, wiadomo, miasto, impreza, chochla i wszystko. I tak to wyglądało.
To poczekaj, zatrzymaj się. Czyli w twojej głowie Była potrzeba czego?
W mojej głowie, w mojej głowie była potrzeba, stary, jak byłem na studiach, czasu miałem więcej, to nie miałem kasy.
Wygospodarowania czasu? No.
Wydawało mi się, że będzie lepiej, dobrze zbilansowane, ktoś to policzył, więcej tego jedzenia, różnorodnie, bo ja jak robiłem spaghetti, słuchaj, u mnie jedzenie było proste.
Mhm, mhm.
Miałem trzy posiłki, trzy obiady, trzy śniadania, trzy kolacje.
Trzy obiady dziennie?
Trochę też, ale trzy wersje.
<laughs> Aha.
I robiłem wersję A, była moja ulubiona, to było spaghetti.
No.
To był makaron z sosem bolońskim z wołowiną mieloną.
Mhm.
Proste jedzenie. Jadłem to w poniedziałek, wtorek i środę. Na przykład, nie?
Mhm.
Później miałem wersję B, była trochę mniej fancy, ale taka była oldschoolowa. Był to ryż, kurczak i warzywa na parze.
Mhm. Z kreatyną.
Yy, tak, no oczywiście, no czasami posypywana kreatyną, czasami popijana, ryż, kurczak, kreatyna. Tak, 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 oczywiście, że tak. No i potem na mieście, wiesz, wtedy też była taka moda, że zaczynały się burgery, coś tam, więc też był burger i w ogóle. No i jadłem bardzo monotonnie. To mi się sprawdzało, działało fajnie, ale jak masz dwadzieścia parę lat, to większe rzeczy ci się sprawdza.
Mhm, mhm.
No,
Tak, więc chciałeś lepszych wyników. Nie, nie, nie więcej czasu?
sam do końca nie wiedziałem, czego ja chciałem.
Ale chciałeś, chciałeś zmiany.
Chcia- chciałem czegoś, tak. Chciałem też być taki pro i też, wiesz, mieć jakąś współpracę i w ogóle jest super.
Aha, rozumiem. No, no, okej, okej.
Więc yy, i tak mi się wydawało, że oni wszyscy no, jedzą, to jest podstawa, to jest paliwo, więc wiesz, to jest, to jest jakaś przewaga.
Tak.
To dopiero po latach do mnie dotarło, że nie, nie tak to jest i ci ludzie, którzy mogli sobie na to pozwolić, wcześniej doszli do tego właśnie takimi moimi metodami, tymi prostymi, a nie wyszukanymi, ale to już później.
Mhm. Jak już zaczęli zarabiać kupę hajsu na reklamach, to, to, to wtedy, wtedy przerzucili się na pudełka.
Oczywiście, wtedy te cateringi się biły o to, żeby właśnie ten ktoś jadł, ten, ten wiesz, no jak to z wszystkim, jak jesteś producentem rowerów, to chcesz, żeby, wiesz, Robert Lewandowski jeździł na twoim rowerze, nie?
Okej, okej. Tak.
No nieważne.
Mhm, mhm.
W każdym razie nie do końca wiedziałem, jak do tego podejść, ile tych kalorii trzeba i tak dalej. Jadłem na oko, ważyłem sobie te posiłki, skorzystałem z jakiejś tam prostej rozpiski dietetycznej, no i jakoś to szło. Później z czasem, jak zacząłem więcej pracować, miałem tego czasu troszeczkę mniej, no więc to mi się podobało, że wiesz, przychodzi ci jedzenie, rano czeka, otwierasz drzwi, czeka na ciebie paczuszka i masz już wszystko.
O nie zawsze. <laughs> To o tym opowiemy za chwilę.
Oczywiście nie zawsze, też miałem takie doświadczenia, ale, ale z reguły taka jest idea, tak?
Aha. Mhm.
I masz już ogarnięte, już nie musisz niczego dojadać, podjadać, wymyślać, bo z reguły problem polega na tym, że okej, my sobie możemy zrobić śniadanko, nawet w miarę zdrowe, możemy sobie pójść jakiś lunchik na mieście też okej.
Mhm.
Jak już mamy poukładane w głowie, co warto jeść, czego nie warto jeść, no to jakoś tam się to spina. Kolację tak samo, no ale wiesz, diabeł tkwi w szczegółach, w tych wszystkich rzeczach po kolei. Jak sobie siedzisz przy komputerze, coś dziubniesz, jedziesz w samochodzie i masz, wiesz, w schowku jakieś orzeszki albo jakąś czekoladkę albo coś. No, no tego w cateringu teoretycznie nie ma, bo możesz jeść tylko to, co masz w tym pudełku, więc to było fajne.
Tak, to prawda. Mhm.
Dlatego stąd mówię, że zaczęło się wszystko od głowy, a potem, wiesz, jedni znajomi zrobili taki catering, drudzy taki, więc testowałem. Ktoś tam polecał jakąś większą firmę, więc też wziąłem to jakoś na testy. Wtedy były takie czasy, że jeszcze wyjeżdżało się na jakieś zawody gdzieś weekendowe. Można było tak to ugrać, że cateringi, które chciały, żebyś wybrał ich dietę, miały taką opcję na dwa trzy dni taką pokazową, że zamawiasz sobie catering i ona jest taki, wiesz, taki modelowy, tam dwa dni albo trzy.
Mhm.
No i często korzystaliśmy z takiej opcji ze znajomymi, jeżdżąc gdzieś po Polsce albo, albo dalej po Europie. Zamawialiśmy taki catering powiedzmy na dwa trzy dni. No i już było ogarnięte jedzenie. Nie trzeba było myśleć.
Mhm.
Cóż, było to wygodne, dlatego zaczęło się od głowy.
Okej, dobra. To w takim razie tak. Mam jakieś badania na temat tego, jak wygląda korelacja.
Badanie mam takie, badanie mam takie, przede wszystkim mówiące o tym, że jeżeli sam przygotowujesz jedzenie, jeżeli jesz z rodziną, ale przygotowaliście je sobie w domu, albo jesteś sam, myślisz o tym, co będziesz jadł, idziesz do sklepu, sam to gotujesz, to je, zjesz mniej i zjesz zdrowsze rzeczy.
Mhm. Mhm.
Jest zdecydowanie zmniejszone ryzyko otyłości, gdzieś tam na próbce pięciu lat, więc w miarę, w miarę rzetelne to badanie. Zdecydowanie zmniejszone ryzyko, jeżeli sam będziesz przygotowywał sobie posiłki. Bo tutaj dochodzimy właśnie do jednego z minusów. Zarazem plus i minus. Jest to wygodne i z drugiej strony jest to wygodne. Nie musisz myśleć.
Mhm.
Jednym wielkim plusem cateringu jest to, że redukujesz czas.
Tak.
Kupujesz czas. Ktoś w zamian za to ci to ugotował. Idziesz do restauracji, kucharz ugotował, kelner przyniósł. To jest twój czas. W cateringu przychodzi wszystko i przychodzi codziennie. Zakładam, że przychodzi codziennie. Oczywiście możesz mieć wersję premium, w której pan, pani, którzy u ciebie ogarniają dom, sprzątają, nie wiem, koszą trawę, coś tam, robią ci też zakupy i gotują.
Mhm. Słudzy.
To jest, no wiesz, no, wiesz, ostatecznie, ostatecznie większość osób teraz funkcjonuje w ten sposób, że wykonuje dla kogoś jakieś usługi.
O, pozdrawiamy.
Ja jako trener też świadczę jakąś usługę, ktoś nie musi myśleć, ja mu tylko mówię, co i jak ma robić, albo razem trenujemy. Oczywiście pracę musi wykonać, ale sam mógłbyś poszukać tych informacji, poczytać badania, poczytać literaturę, zdobyć jakieś doświadczenie i ułożyć sobie plan, nie? Ostatecznie ktoś mógłby sam nauczyć się programowania, poczytać, jak tam by, robią to prompterzy A I, nauczyć się i zaprogramować coś prostego, ale nie robią tego, szkoda im czasu, korzystają z innych usług, więc jest to jedna z opcji. Możesz nie lubić prasowania, ktoś przychodzi, prasuje, cześć, prosty układ.
Dobra, dobra, czyli pierwszy czynnik, który nam tutaj wychodzi z rozmowy Savi. Czy rozważać catering dietetyczny? Jeżeli czas, który poświęcasz na gotowanie, jest wart więcej w przeliczeniu na to, jak go sprzedajesz na rynku na przykład, niż catering, czyli na przykład, nie wiem, zarabiasz jako specjalista dwieście trzysta złotych na godzinę, jesteś w stanie sprzedać czas poświęcony na gotowanie komuś, no to teoretycznie to się opłaca.
Teoretycznie to się opłaca i warto by to rozważyć, ale jest właśnie to jedno ale, że jeżeli nie masz kontaktu z jedzeniem na zasadzie nie musisz o tym myśleć, nie musisz się edukować, nie rozważasz tego, co jesz, czyli nie zwracasz na to uwagi, jest większe ryzyko, że w ogóle nie będziesz zwracał uwagi na to, co jesz.
Tak. Mhm. Mhm.
Więc y, jakikolwiek syf ktoś ci będzie podkładał pod nos, będziesz to jadł, bo jesteś robokopem, który jest sfokusowany tylko na pracę. Dlatego ważna uwaga, nawet jeżeli zamawiasz taki catering, w tygodniu nie masz na to czasu, bo robisz ważniejsze rzeczy, tak to nazwijmy, to nie korzystałbym z opcji cateringu siedem dni w tygodniu, tylko powiedzmy w weekend, gdzie masz z reguły trochę więcej przestrzeni, robiłbym sam śniadanko, gotowałbym obiad, chodziłbym na targ, tak żeby się trochę odmulić. To jest fajna hybryda, taka, która przychodzi mi na myśl.
Mhm. Dobra. To teraz druga motywacja Savi, która się spina bardzo mocno z, z tym, co powiedziałem przed chwilą. Mianowicie ja na przykład zacząłem korzystać z cateringów dietetycznych zaraz po covidzie, bo podczas covidu się roztyłem, więc pomiędzy covidem a tym, jak zaczęliśmy projekt Smart Workout i też trochę w trakcie covidu, ja korzystałem z cateringów dietetycznych po to, żeby schudnąć. Nie? Wychodząc z zasady, że trzeba jeść mniej kalorii niż się spala, wtedy się chudnie. Więc stwierdziłem, że zamówię sobie catering dietetyczny, który ma tysiąc osiemset kalorii, ja będę palił dwa, dwa i pół tysiąca w ciągu dnia i wtedy schudnę, powiedzmy, bez efektu, czyli traktowałem to trochę tak, jakbym inwestował też, też w karnę siłownię, nie? Czyli, czyli, czyli okej, ktoś mi te kalorie policzy, ja spalę więcej i wtedy, wtedy będę chudnął, nie musząc trenować.
Tak.
Taki był zamysł. I mówiąc krótko, to nie zadziałało.
Mhm. No słuchaj, są cateringi i cateringi.
<laughs>
Są firmy, które dysponują jakimiś konsultantami, są firmy, które dysponują jakimś czatem, botem, który to z tobą skonsultuje, odpowiesz na kilka pytań, on ci jakoś to zasugeruje, że yy, słuchaj, tysiąc osiemset kalorii to by mogła, nie wiem, zjeść twoja żona, a ty to dwa dwieście, dwa pięćset, dwa ileś tam.
Mhm. Aha.
Więc to jest pierwsza pułapka. Z reguły nie wiemy, jaki, ile jedzenia mamy wybrać.
Mhm.
Wiesz, to jest takie pytanie, które się często pojawia. Słuchaj, to jak ja ten catering mam wziąć? tysiąc pięćset? tysiąc osiemset? dwa tysiące?
Mhm.
Firmy cateringowe posługują się już kilkoma tam przedziałami. Jeżeli są lepsze, więcej pracowników, więcej opcji, no to masz tych opcji N, zylion opcji, ale są takie, które dają ci trzy opcje, tysiąc pięćset, dwa, dwa i pół, no i cześć.
Tak. Mhm.
A jak jesteś wielkim chłopem, trochę się ruszającym, targasz ciężkimi klamotami na siłowni, praca fiz- wiesz, fizyczna jakaś tam, no to co, dwa cateringi będziesz zamawiał?
Tak. Nie, ale, ale testowałem różne.
No właśnie.
Testowałem od tysiąca osiemset do powiedzmy dwa i pół, trzy tysiące kalorii nawet i testowałem bardzo różne, bo takie super tanie za pięćdziesiąt złotych powiedzmy na dzień do takich już sensownych za około stówę. To jeszcze było przed inflacją i tak dalej, i tak dalej, nie?
No, przed inflacją to były nawet jeszcze tańsze.
Mhm. I, I żaden z nich się nie sprawdził, a różnica pomiędzy kaloriami często wynikała tylko i wyłącznie z ilości porcji, czyli jak zamawiałem powiedzmy dwa tysiące kalorii, a później przestawiałem się na dwa i pół tysiąca kalorii, bo zaczynałem biegać, zaczynałem trenować, to te wersje różniły się tylko tym, ile tam było w pudełku jedzenia i niczym innym.
Były nawet za trzy dychy.
I przy tych wyższych, na przykład dwa i pół, trzy tysiące kalorii, tam było tyle jedzenia, że to było nie do przejedzenia, nie? Na przykład kaszą zostały te kalorie uzupełnione albo jakimiś takimi ta-, tanimi węglowodanami, nie?
Tańszą rzeczą, jasne, oczywiście, że tak.
Więc do, do tego zaraz dojdziemy, ale konkluzja jest taka, że jeżeli traktujesz, słuchaczu lub słuchaczko, catering dietetyczny jako sposób na redukcję kalorii, na schudnięcie, to w związku z tym, co powiedział Savi, czyli jeżeli nie, nie gotujesz, to nie zwracasz uwagi na to, co jesz, czyli na przykład podjadasz poza tym kat-, cateringiem albo coś takiego, to to może nie być inwestycja, która się sprawdzi i u moich znajomych, którzy korzystali z cateringu też po to, żeby schudnąć, żeby zredukować kalorie, to też nie sprawdziło.
No, trzeba mieć trochę tej świadomości.
Tak, właśnie.
Trzeba wiedzieć na przykład, jeżeli słuchaliście poprzednich odcinków, to wiecie, że trzeba jeść warzywa i owoce.
Mhm.
Często w cateringach tego brakuje. Wszystko się rozbija o cenę, tak naprawdę. Jeżeli masz wysoką cenę, to możesz spodziewać się większej jakości.
No właśnie.
No bo zastanówmy się. Płacisz te przykładowe pięćdziesiąt, daj już niech będzie siedemdziesiąt pięć złotych za jeden dzień jedzenia, tak? Za pięć posiłków, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli pójdziesz na miasto, to wiesz, że na mieście knajpa płaci czynsz, gaz, prąd, ludzi i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Ale catering ma to samo. Też musisz mieć lokal, też musisz mieć pracowników, którzy będą gotować, podawać, kroić, kupować, pakować, dowozić.
Dowozić. Tak.
Pełno ludzi. Logistyka, marketing, płacisz za opakowania, płacisz za gaz, płacisz za prąd, czynsz, wszystko. I w tej kwocie za dzień są te wszystkie opłaty. I dopiero gdzieś tam później, nie wiem, pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent to koszt tych produktów.
Samych. Mhm.
Więc jeżeli cena za bardzo nie skacze, skacze inflacja, cena zostaje na jednym poziomie albo są jakieś dzikie promocje. Na przykład wystarczy, że wpiszesz catering Kraków w wyszukiwarce.
Mhm, mhm.
To wiesz, Google ma już cię na, na, jak snajper na celowniku, nie? Już będzie do ciebie strzelał wszystkimi tymi firmami. Słuchajcie, na rynku jest tysiąc firm. Jest wybór. Więc walczą o naszą uwagę. Będą nas reklamami po prostu masakrować.
Mhm.
Jeżeli będą nas atakować ceną, bo chcemy jak najtaniej, no to jeżeli jest tanio, to będzie gorsza jakość. Cudów nie ma.
Gorsza jakość w takim sensie, że na przykład będzie bardzo dużo tanich węglowodanów w tym, żeby, żeby je wypełnić. Tak, tanie kaszą.
Ziemniakami, makaronem, kaszą.
Tak, tak. Mhm.
Jeżeli masz dietę sportową, o, zastanawiacie się, czasami pytacie, czy dietę jaką mam wziąć, sportowców, fit, chudnięcie, redukcja, coś tam, coś tam, coś tam.
Mhm, mhm.
No i te diety wszystkie sportowe dla sportowców, dla budowania masy, bla, bla, składają się z większej ilości białka, prawda? I na przykład masz sto osiemdziesiąt gram białka, dwieście gram białka, przy czym sześćdziesiąt z nich to jest shake.
Mm. Mhm.
Tak.
Jest tańszy.
To prawda, to prawda.
Nie ma tam jajek, mięsa i tak dalej, fasoli czy czegoś. Jest shake z proszku.
Mhm.
Okej, spoko, da się, ale taki shake z proszku to sobie sam możesz zmiksować z mlekiem. I to już nie trwa dwie godziny dziennie, to trwa jakieś dwie minuty.
Mhm. Mhm.
Prawda?
To prawda. I powiem ci właśnie to, do czego nawiązałeś, że ja zrezygnowałem z cateringów dietetycznych po kilku próbach i po prawie roku, dlatego że zacząłem się zastanawiać, czemu to nie działa. Więc zacząłem szukać, zacząłem się edukować z dziedziny dietetyki.
Edukować.
Jak zrozumiałem, że w tych cateringach właśnie jest tania kasza, są wypełniacze, albo praktycznie w każdym był podwieczorek, coś słodkiego, co podnosi glikemię i tak naprawdę zabija efekty treningu, jeżeli jesteś, jesteś na redukcji i, i chcesz...
No są cateringi dietetyczne, ale są też takie po prostu zwykłe, które dostarczają ci po prostu jedzenie. Jest pełno takich panów kanapek w biurach, którzy też dostarczają lunche, śniadania, jakieś takie boksy.
Mhm.
I tam za bardzo nie liczą. Tam, słuchajcie, tam nie ma doktorów dietetyki, którzy wyliczyli wam każde ziarno ryżu, żeby się zgadzało, tylko tak jest mniej więcej robione. To ktoś to musi zrobić. Musimy zaufać, że ktoś to przygotował zgodnie z rozpiską. Nie wiesz, czy ktoś smażył ci te, te, tego steka, czy co tam.
Mhm.
No, steka to pewnie nie ma w cateringu, się raczej nie da, ale no, nie wiem, tego kurczaka, czy, czy wieprzowinę, czy, czy jajka smażył ci na dwóch gramach oliwy? Nie, nikt tego nie smażył na dwóch gramach oliwy extra virgin, tylko ktoś to, wiesz, leciał na, na, na kujawskim, nie?
Mhm.
No i ten kujawski najgorszy nie jest, ale nie wiesz, czy ten kujawski jest świeży, czy jest cały dzień smażony, czy tysiąc paczek jest robione i fryteczki są smażone z batata, nawet niechże będzie, z batata są teoretycznie zdrowsze, wiesz, wszystkie na tym samym, prawda?
No właśnie, no właśnie. No właśnie, właśnie.
Tego nie wiesz. Nie wiesz tego też oczywiście w knajpach, ale w knajpach jest trochę więcej kontroli, większy przemiał ludzi, łatwiej to skontrolować, opinie, którymi możesz się sugerować, są też jakimś benchmarkiem. Tutaj w cateringach też jest pełno opinii, ale jak już wspomniałem, rynek jest ostry, więc opiniami przerzucają się też konkurencyjne firmy, więc to jest też takie riski.
Oczywiście. Krótka przerwa na autopromocję. Jak wiecie, wkładamy z Sawim bardzo dużo wysiłku w to, żeby wyprodukować dla was podcast, przejrzeć badania naukowe, syntetyzować całą wiedzę. Dlatego jeśli podoba wam się to, co robimy i chcielibyście nam pomóc, to
Dajcie nam follow w platformie, gdzie słuchacie tego podcastu, ocencie najlepiej na pięć gwiazdek, a jeżeli chcecie, żebyśmy pomogli komuś z waszych znajomych zainspirować się do tego, żeby popracował nad swoim zdrowiem, to prześlijcie ten podcast dalej.
i tutaj właśnie dotknąłeś bardzo ważnej kwestii, bo skoro masz catering tysiąc osiemset kalorii, A zgodnie ze, ze wszystkimi danymi palisz dwa, dwa dwieście, a mimo to nie chudniesz, to znaczy, że coś jest nie tak w wyliczeniach cateringu, albo są jakieś ukryte kalorie pod postacią właśnie tłuszczu, na którym się smaży i tak dalej.
On podnosi smak. Jest to, jak wspominaliśmy, jest to nośnik smaku, więc żeby było smaczniejsze, trzeba trochę więcej posolić, dodać trochę cukru, dodać trochę tłuszczu i już się nam wydaje to smaczne.
Mhm. No właśnie. I wydaje się nam też, że to nie wpływa tak bardzo na kalorie, ale dane pokazują, deklarowana ilość kalorii versus rzeczywistość, że u mnie żaden z tych cateringów się po prostu nie sprawdził.
Słuchaj, żeby to miało ręce i nogi, podejrzewam, że trzeba by za to płacić teraz tak stówę przynajmniej dziennie.
Żaden. Mhm.
Nie spodziewać się wtedy na śniadanie zwykłej pszennej bułeczki, kajzerki z Biedronki za trzydzieści groszy, tylko jakiegoś pełnoziarnistego, żytniego, jakiegoś tam pieczywka, nie? Czy graham, czy coś takiego.
Mhm.
Ale te różnice wynikają z ceny. Gdzieś będziesz miał dzikiego łososia, a gdzieś będziesz miał po prostu kawałek łososia, wiesz, z folii.
Nie dzikiego.
Nie, nie, nie dzikiego, oswojonego.
<laughs> Mrożonego. <laughs> O swoje.
Więc no, musimy zdawać sobie z tego sprawę.
Tak.
Nie możemy sugerować się tylko i wyłącznie ceną, jeżeli już zdecydujemy się na premium wersję.
Mhm.
Było na początku tak, że te cateringi po prostu były drogie, bo trzeba było dochować jakichś tam standardów. Zrobiło się więcej firm, więc teraz masz opcję wybrania sobie cateringu za sto pięćdziesiąt za dzień i masz za trzydzieści za dzień w jakichś tam dzikich promocjach.
Wow.
To jest jak z trenerami. Masz dobrego trenera i masz gościa, co chce być dobrym trenerem, nie?
Mhm.
No, jest to risky. Następna rzecz. Ile produkujemy z reguły plastiku? I teraz disclaimer. Są cateringi, które nie robią w plastikach. Są cateringi, które dowożą ci w szkle. Masz szkło na wymiankę. Ty masz jeden zestaw, oni mają drugi, wymieniacie się tak jak tymi... O, to jest to, ale mi się old school przypomniał. Tak jak mleko w szkle.
Mleko kiedyś było nawet w takim, jak byłem dzieckiem, to w bańkach się nosiło od rolnika, takich metalowych, no.
No w szkle, no w szkle, w szkle i w tym sreberku do wymiany.
Aha, aha, no było takie.
No i chłopie, to, to, to był old school.
Jest nawet chyba.
Teraz to jest old school.
No i teraz taki catering jest? Takie mleko za...
Back to the roots. No, no są takie, że w szkle i, i wymieniasz się tymi pudełeczkami, ale są to raczej wyjątki.
<laughs>
Raczej produkujemy plastik i produkujemy tego plastiku za dużo. Więc chcemy, z jednej strony chcemy dbać o planetę, mamy start-stop w samochodach, wszystkie McDonaldy maluje się na zielono, żeby były bardziej zielone i eko, taki greenwashing się urządza, prawda?
Mhm.
Udajemy tutaj, że pijemy nie z plastikowych rurek, tylko z jakichś tam bambusowych słomek czy z czegoś tam, ale równocześnie kurierzy dostarczają nam wszystko zawinięte w stretch, pełno paczek, no i cateringi tak samo, jest to plastik. Oczywiście są to plastiki przebadane, przynajmniej teoretycznie, które tam nie wpływają za bardzo na jedzenie, ale im więcej plastików w naszej diecie teraz, tym gorzej, tym parametry gorsze.
Mhm, mhm, mhm. Dlaczego? Bo plastiki, niektóre ich składniki są bioaktywne.
I u facetów na przykład, którzy mają problem z testosteronem i tak dalej, niektóre składniki plastików działają jak estrogeny.
No nie chcę za bardzo rozwijać myśli, ale tak, słuchajcie, poczytajcie sobie o wyspie Okinawie w Japonii.
To tylko zajawmy, nie? Mhm.
Kiedyś tam ludzie żyli w oddzieleniu od całej reszty Japonii, jedli nieprzetworzone rzeczy, cieszyli się długowiecznością, jedli to, co wyhodowali albo to, co znaleźli. Proste jedzenie. Wyspa wpadła pod jurysdykcję Stanów Zjednoczonych, zderzyli się z dietą zachodnią i w dziesięć lat dojechali już do średniej życia i do chorób cywilizacyjnych. czterdzieści, tam czterdzieści, czterdzieści pięć procent ludzi teraz cierpi na choroby cywilizacyjne. Część z nich przez zdobycze techniki jak plastik w jedzonku.
Ale jak sobie przypominam niektóre diety, to faktycznie one wyglądały tak, jakby oni tam pakowali do tych pudełek to, co znaleźli, <laughs> więc... O, Marcin, podsumowując, nasze zarządzenie być może kogoś nie zniechęciło, to podsumuj proszę, na co zwrócić uwagę, wybierając dietę, jak do tego podejść mądrze.
Przede wszystkim nie sugerować się tylko i wyłącznie ceną. Zadbałbym o sprawdzenie jakości. Można przetestować cateringi. Można wziąć, tak jak wspomniałem, na parę dni opcję i zobaczyć, czy jest spoko.
Mhm.
Ale można też wziąć tydzień w firmie A, tydzień w firmie B, w firmie C. Oczywiście będzie trochę drożej, albo po miesiącu zmieniać. W każdym razie sugeruję wam zmiany, tak żebyście byli w stanie ocenić, co się sprawdza, co wam smakuje, co nie smakuje. Jest, są cateringi, które działają w całym kraju i są lokalne. Są takie, w których masz fajną aplikację i wybierasz sobie jedzonko spośród trzech, pięciu, dwudziestu opcji na śniadanie, a są też takie, co nie wiesz, co będzie. Firmy zobowiązane są do tego, żeby podawać wam dokładny wykład składników, na przykład gdzieś na stronie zamieścić albo na tych opakowaniach. Nie muszą pisać dokładnie, ile jest wartości odżywczych. Nie trzeba pisać, ile jest białka, ile jest węglowodanów, ile jest tłuszczu, dokładnie w każdym posiłku, ale jest to miły dodatek i to wyróżnia firmy lepsze od takich, wiesz, średnich.
Mhm.
Poczytałbym opinię ludzi przede wszystkim. Są też opcje, jeżeli mieszkacie na jakimś zamkniętym osiedlu, to jest fajna rzecz, która mi przychodzi do głowy. Możesz skrzyknąć się z sąsiadami, wziąć jednego kucharza i on dostarcza ci do trzech, pięciu domów, robi w szkle, robi zdrowo, możesz sobie ustalić, co lubicie, czego nie lubicie, a nie jesz to, co wiesz, pół biura, na przykład ty powinieneś w związku z jakimiś wykluczeniami nie jeść pomidora, albo nie jeść cebuli, albo bananów, albo nie jesz mięsa, ktoś nie je węglowodanów.
Nie jem. Mhm.
No, dużo jest opcji. Oczywiście można gdzieś to powybierać w cateringach, ale raczej musisz się dopasować, niż jest to skrojone indywidualnie pod ciebie.
Tak, to prawda.
I jeżeli faktycznie jesteście super zabiegani, naprawdę nie ma na nic czasu, no to jest to, jest to po prostu opcja, jest ona okej. Ale tak czy siak zwracam uwagę na to, żebyście i wy zwracali trochę więcej uwagi, myśleli o tym, co jecie, no bo ostatecznie no, to jest pierwsza przyczyna naszych no, problemów.
No właśnie, ja zacząłem zwracać uwagę, zrezygnowałem z cateringów, zacząłem gotować sam i to w końcu zadziałało, więc ja już nie wracam.
Wszyscy fani diet pudełkowych, mam nadzieję, że nas nie zjecie po tym odcinku.
Zapraszamy na smart workout kropka p l do notatków do odcinka. Nie będziemy wam polecać żadnych cateringów, bo, bo jest tego tyle, że naprawdę nie mamy w tym momencie nic do polecenia, ale jeżeli wy macie, wpadajcie na nasz serwer Discord, podzielcie się, co wam działa.
Możecie tam podzielić się doświadczeniami.
Tak, właśnie. Tylko nie reklamujcie, nie, nie, nie zachęcamy handlowców, ale jeżeli naprawdę wam coś działa, znaleźliście dietę dla siebie fajną, spełnia wasze kryteria, osiągacie efekty zamierzone dzięki niej, zapraszamy, przychodźcie, piszcie.
Do usłyszenia.
I co? Do usłyszenia. Cześć.
Cześć.